Ej, siemanko, teraz właśnie będę nagrywał nowe vlogi. Kasper Boloński, Kasper Boloński powiedział mi, żebym to robił, takie nagrywa brudne vlogi. Dlatego teraz to robię. I patrzcie, jestem w Malezji. Jest tutaj dużo małp. Pokażę wam. Czekaj, jak się przełącza. Kurwa. Dobra, patrzcie tutaj małpy. Patrzcie, ile małp. Chodź, małpa. Masz, no. Masz, małpiszon. No masz. Zajebista zabawka. Nie, masz, masz, to jest twoje. No. Już, małpiszon, masz, masz. No. Masz, małpeczko. To jest super. Nie chcesz? To dam innemu. Tu mam dużo małych małpeczek, które z chęcią to wezmą. Dobra, masz. O kurwa. Mogę zabrać? No. E, obkrążają mnie, nie? Robi się niebezpiecznie. O kurwa. Masz. Dobra, małpa się bawi. Pa, zaś będą tłukły, nie? Pa, i stwarzam nową federację. Federację małp. Mamy pierwszą, pierwszą bitwę. Pierwszy konflikt. Jest Adrian Cios. Adrian Cios. I Najman, jest z tyłu Najman. Najman, dawaj tutaj. O kurwa, Muran. <laughs> Stary Muran. I kurwa Najman, jaki spryciarz ty. Ale jest tam bomba. Bomba, bomba, bomba goni Najmana. Ach. Dawaj, Najman. Jesteś zajebisty. O, olejnik. No sprzed, olejnik, chodź, chodź, chodź. No. Nie bój się, olejnik. Patrzcie, kurwa. Małpy. Dobra, i tak sobie tutaj żyję. Z małpami. Mamy podobny poziom inteligencji. Świetnie się dogadujemy, nie? Nie? Dobra. Patrzcie, jestem teraz na plaży. Patrzcie, sam plastik, nie? To jest wszystko. Jakieś zakrętki, jakieś reklamówki, widelce. Ej, ogólnie to jest mój pierwszy vlog, trochę się stresuję, nie? Bo tak ja, ja tak, jak mówię do kamery wśród, znaczy wiesz, do, do, sam do siebie, do telefonu, jak jest dużo ludzi, no to, no to tak, tak, tak się dziwnie czuję, nie? I teraz właśnie, właśnie tutaj nie ma ludzi, nie? Ale właśnie tak myśl, myślę, że oni są, czaisz? Damian, jestem tu. Co? Ale cringe, nie? <laughs> O kurwa. Dobra. Idziemy dalej. Dobra, przyszła zupka i świeżutki soczek z arbuza. Krzysiu. Krzysiu. Jem.
Zupę. Dzięki. Dobra. Forma cały czas siedzi. Jest dobrze. Kozak, plażówka. O kurwa, za bardzo się napiąłem. Dobra, idę do pokoju. Już jest u mnie prawie dziewiętnasta. Jutro wam coś coś nagram, nie? A na dzisiaj koniec.